Pochwalony Jezus Chrystus. Kazanie księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski, wygłoszone w Górce Klasztornej z racji koronacji obrazu Matki Bożej Góreckiej ósmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Umiłowane dzieci Boże, dzieci moje, przed chwilą diakon przeczytał nam opis dzieła Ducha Świętego w duszy poświęconej Bogu. Wszystko, co słyszeliśmy, odnawiając wspomnienie pierwszego zesłania Ducha Świętego, urzeczywistniło się na tej ziemi najpierw w Najświętszej Matce Boga Człowieka. Znacie dobrze opis, jak anioł pański zwiastował Pannie Maryi. Wtedy to właśnie, gdy zastanawiała się nad tajemnicą dokonanego z woli Ojca dzieła, zrozumiała, że Duch Święty zstąpił na nią i moc Najwyższego ją ogarnęła. A przeto, co się z niej ma narodzić, święte, nazwane będzie Synem Najwyższego. Dzieci najmilsze, to, co się stało z woli Ojca Niebieskiego w Maryi, było rzeczą wyjątkową i jedyną. Jedna jest bowiem Matka Boga Człowieka, niewiasta, w której z woli Ojca Niebieskiego Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Ale ten wspaniały wzór zjednoczenia człowieka z Bogiem jest najmilsi zachętą i wzorem dla nas wszystkich. Tak cudownie lekcja i Ewangelia z dzisiejszej uroczystości zesłania Ducha Świętego mówią nam o tym, że Duch Święty w postaci ogni zstąpił na każdego z apostołów i uczniów zebranych w wieczerniku. Wiemy też z opisu Ewangelii przed chwilą przeczytanej, że Bóg wstępuje do serca każdego człowieka. Do Niego przyjdziemy i mieszkanie u Niego uczynimy. Od chwili, gdy Chrystus Pan dokonał na krzyżu zbawienia ludzkości, od chwili, gdy po zmartwychwstaniu został Posłany do apostołów, aby szli i nauczali wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, od tej chwili my wszyscy, ochrzczeni przez Kościół Chrystusowy, uczestniczymy w zesłaniu Ducha Świętego. Odtąd jesteśmy wszyscy mieszkaniem Trójcy Świętej, mieszkaniem Boga, świątynią Boga. Członki nasze są poświęcone Bogu. Już nie jesteśmy swoi, jesteśmy Boży. Należymy do Ojca i Syna i Ducha Świętego. Już nie jesteśmy samotni. Jesteśmy w najlepszym towarzystwie Trójcy Świętej. Bóg odtąd już nas nie opuszcza, albowiem Jezus Chrystus wszystkich nas skierował ku Ojcu i wszystkich nas zjednoczył z Ojcem przez śmierć i krzyż. Oto, najmilsze dzieci, sens dzisiejszej uroczystości zesłania Ducha Świętego. Jak szczęśliwa to okoliczność, że właśnie taki dzień został wybrany na koronację waszej umiłowanej Matki Góreckiej, którą czcicie tutaj od dawna. Całe szeregi, całe pokolenia przychodzą tutaj, aby krzepić się u stóp oblubienicy Ducha Świętego, która poczęła z Ducha Świętego. I wychodzicie stąd ożywieni nowym duchem. Jak szczęśliwa jest ta ziemia krajeńska, wśród której osiadła Najświętsza Panienka, czczona w tej świątyni i otaczana przez was największą czcią. Obecność najdostojniejszych arcypasterzy, arcybiskupa poznańskiego, biskupa gorzowskiego, księży biskupów sufraganów gnieźnieńskich, biskupów włocławskich, tylu najdostojniejszych kapłanów, przedstawicieli kapituł, zakonów, obecność przedstawiciela największego sanktuarium maryjnego na Jasnej Górze, ojca generała zakonu Paulinów i jego współbraci, i tylu pielgrzymek, które przybyły z bliska i z daleka, nawet z Warszawy i jeszcze dalszych stron. To wszystko, najmilsi, świadczy o szerokim zasięgu czci i chwały, którą w sobie wy żywicie i podtrzymujecie. Przychodziliście tutaj zawsze z wielką nadzieją i wracaliście do waszych domów pocieszeni. Wy, drogie matki, pocieszone obrazem Matki Boga Człowieka. Wy, ojcowie, pokrzepieni w waszym trudzie widokiem Matki, co karmiła świata zbawienie. Wychodzicie stąd pełni ufności, że ona i wam, jak matka, da pożywienie dla waszych dzieci, dla waszych rodzin. Tak liczny udział w tej uroczystości naszej młodzieży i dziatwy wskazuje na to, że nowe pokolenie naszej Polski katolickiej, które stoi na progu nowego tysiąclecia chrztu Polski, przejmie z waszych dłoni, ojcowie i matki, tę głęboką cześć ku Matce Najświętszej Góreckiej i poniesie tę cześć, ufność i nadzieję z wiary w nowe tysiąclecie. Najmilsze dzieci, uroczystość dzisiejsza jest dla nas wszystkich podniesieniem na duchu, jest zarazem i wypełnieniem naszych zobowiązań. Wspominam postać poprzednika naszego na tronie prymasowskim, kardynała Augusta Hlonda, który umierając w Warszawie przed dziewiętnastu laty, nam wszystkim biskupom, kapłanom i całej stolicy dodał otuchy słowami: Zwycięstwo, gdy przyjdzie, przyjdzie to zwycięstwo Matki Najświętszej.
Ta zapowiedź, niemal testament gasnącego kardynała prymasa dla mnie, jego następcy, była zobowiązaniem. Dlatego testament umierającego poprzednika naszego postanowiłem, wstępując na tron prymasowski, wypełnić. Stąd zrodziły się jasnogórskie śluby narodu. W ten sposób powstała wielka nowenna narodu. Wszyscy biskupi polscy włączyli się do tego programu, aby naród nasz na tysiąclecie przygotować pod przewodem i przy pomocy Najświętszej Maryi Panny, Bogurodzicy Dziewicy, Bogiem sławionej Maryi. Biskupi polscy wierni są swojemu zobowiązaniu. Dlatego w czasie trwającego Soboru Watykańskiego drugiego wzywają was podczas pierwszej, drugiej i trzeciej sesji, abyście w czuwaniach soborowych, w soborowym czynie dobroci, zwyciężając swoje nałogi, zdobywali cnoty i przygotowywali się jak najlepiej pod wodzą Najświętszej Panienki na tysiąclecie chrztu Polski. Na soborze biskupi polscy walczą również w miarę potrzeby o spotęgowanie nadziei ku Matce Boga Człowieka w Kościele i w życiu narodu. W dniu czwartego września ubiegłego roku biskupi polscy na Jasnej Górze uchwalili memoriał, w którym postanowili prosić Ojca Świętego, aby w czasie soboru oddał całą ludzkość niepokalanemu sercu Matki Najświętszej i przyozdobił Maryję mianem Matki Kościoła. Ten memoriał złożyliśmy Ojcu Świętego w dniu czternastego września ubiegłego roku i poinformowaliśmy cały Sobór o życzeniu narodu polskiego. Jak wiecie, Ojciec Święty podczas ostatniej sesji soborowej w dniu dwudziestego pierwszego listopada roku ubiegłego ogłosił Maryję Matką Kościoła.
To najwyższe potwierdzenie było i dla mnie, najmilsze dzieci, wskazaniem, że dobrą idziemy drogą w wiary nowe tysiąclecie, że dobrą wybraliśmy opiekunkę i wspomożycielkę, pośredniczkę łask wszelkich, że właściwą jest rzeczą, abyśmy na progu tego nowego tysiąclecia w szczególny sposób dochowali jej wierności i dziękowali za obecność jej w dziejach tysiąclecia naszej Ojczyzny i Kościoła Świętego w Polsce. Dlatego ostatni rok Wielkiej Nowenny, rok dziewiąty, jest, najmilsze dzieci, rokiem wdzięczności za obecność Maryi w naszym życiu. Jest zarazem rokiem wierności. Wyrazem tej wdzięczności jest koronacja naszej Najświętszej Panienki i opiekunki Góreckiej. I tak, najmilsze dzieci, chciejcie na to patrzeć, na tę koronację i na szereg innych, które zarówno w naszej archidiecezji, jak i w innych diecezjach Polski w tym roku będą miały miejsce. Dzieci najmilsze, mając tyle dowodów wielkiej dobroci Matki Boga Człowieka dla Kościoła Powszechnego, dla naszej Ojczyzny, dla Kościoła Świętego w Polsce, pragniemy wszystko, co nam drogie, w jej ramionach ubezpieczyć. Pomyślcie, tysiąc lat drogi narodu za krzyżem, w światłach Ewangelii i te tysiąc lat to są lata wierności. Jesteśmy słabi, bo ludźmi jesteśmy. Pomimo jednak naszych słabości doszliśmy jako naród zwarty, wierny Bogu, krzyżowi, Ewangelii, Kościołowi Chrystusowemu i Jego pasterzom do tego roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego.
I dzisiaj odnawiamy w ojczyźnie naszej przyrzeczenia wierności Bogu, krzyżowi i Ewangelii. To jest olbrzymia łaska takiej wierności i mamy, najmilsze dzieci, za to dziękować. Niech i ten akt koronacji będzie jednym z dowodów wdzięcznego serca. Skoro tak się działo w ojczyźnie naszej przez dziesięć wieków, czyż będziemy się zastanawiali na progu nowego tysiąclecia, dokąd pójść mamy? Krzyż, który dla nas jest znakiem nadziei jedynej, Ewangelii, która jest dla nas światłem, Chrystus, który jest dla nas drogą, prawdą i życiem. Sakramenta święte, które są pokrzepieniem, odnowieniem, uświęceniem, ożywieniem naszego życia. Matka, Kościół Święty, to są wszystko nadzieje nasze. A wasza tutaj tak liczna obecność, najmilsze dzieci, jest dowodem, że chcecie i w nowym tysiącleciu iść pod opieką Dziewicy Wspomożycielki, Matki Boga, Człowieka, ku Chrystusowi, który nas nieustannie oddaje Ojcu swemu Niebieskiemu. Żeby zaś tym bezpieczniej wejść w bramy nowego tysiąclecia, postanowiliśmy wszyscy biskupi polscy, aby cały Kościół Święty w ojczyźnie naszej, wszystkie diecezje, wszystkie parafie, całą ojczyznę, wszystkie miasta i wsie, wszystkie stany i zawody, wszystkie rodziny, ojców i matki, młodzież i dziatwę, wszystkie dzieci Boże oddać w macierzyńskie ramiona Najświętszej Panienki. Ufamy, że ta, co karmiła świata zbawienie, ta, która starła głowę węża, pomoże nam zwyciężyć wszystkie nasze wady narodowe, których tak wiele jeszcze niestety jest, o których myśleliśmy w roku ubiegłym.
Chcąc zdobyć takie cnoty, które dałyby nam wolność, że ze wszystkich naszych grzechów, nałogów i klęsk społecznych, które tak nas trapią i zubożają nasze życie religijne. Któż nas z niewoli grzechu wyprowadzi, jeśli nie ta, która starła głowę węża? Pragniemy więc oddać się w macierzyńską niewolę Matki Boga Człowieka, Matki naszej i Matki Kościoła. Będziemy to czynili, najmilsze dzieci, w tym i w następnym roku, a program tej pracy, oddawania wszystkiego w macierzyńską niewolę Maryi, trwać będzie przez długie jeszcze lata. Już dzisiaj, obecni tutaj, zwracamy się do Ciebie, Najświętsza Panienko Górecka, i prosimy Ciebie, abyś patrząc na nasze serca, na nasze czyste intencje, pomogła nam w tym wielkim dziele, które zamierzamy, abyśmy wszyscy wyszli z niewoli grzechu. Wybieramy raczej Twoją macierzyńską niewolę, aniżeli niewolę szatana. Tyś starła głowę węża. Tyś współdziałała z Synem swoim. Stałaś pod krzyżem na Kalwarii, aby działać na rzecz naszej wolności, tej wolności, którą nas wyzwalał Syn Twój przez krzyż i mękę swoją. W tej dręczącej niewoli z ufnością pragniemy podążać w Twoją macierzyńską niewolę. Intencją takiego oddania jest, najmilsze dzieci, to, aby Kościół Święty w Ojczyźnie naszej i cała Polska korzystała z gotowości naszego oddania się Tobie.
Abyś Ty przez przyjęcie nas w Twoją macierzyńską niewolę zachowała wolność Kościoła i Ojczyzny naszej. Oto odsłaniamy, dzieci najmilsze, przed Wami, przed Waszymi dobrymi sercami i Waszymi rzetelnymi uczuciami te zamysły serca biskupów katolickich całej Polski. Tak się cieszę, że wy, najmilsze dzieci, widzicie wokół nas tak życzliwych nam, tak bliskich sercu arcypasterzy Polski katolickiej. Nie wszyscy mogli tu przybyć, bo obowiązki zatrzymują biskupów w ich diecezjach i w ich katedrach. Ale tym arcypasterzom, którzy się oderwali choć na chwilę od swoich obowiązków, aby stanąć wśród nas, serdecznie dziękujemy za ich braterską obecność i udział w naszej radości. Wynieście, najdostojniejsi arcypasterze, z tej radosnej uroczystości wiele pociechy dla naszej trudnej, ale jak zaszczytnej i błogosławionej pracy. A wy, droga dziatwo, droga młodzieży, ukochani rodzice, jak dzisiaj przyszliście na te uroczyste gody Matki Najświętszej tu do Górki, tak byście podążali tutaj często. Niech ta uroczystość koronacji będzie zarazem związaniem z tą złocistą koroną wszystkich waszych serc u macierzyńskich stóp waszej Panienki, która obrała sobie miejsce wśród was i czuwa nad waszymi sercami, nad waszą wiarą, nad waszymi rodzinami. Błogosławi wasze prace, wasze kołyski, wasze pola, wasz chleb, wasz trud, wasz wysiłek i wszystko, co w Bogu miłujecie.
Oto, najmilsze dzieci, myśli, które wypowiadam zwięźle i krótko, bo pora jest późna, a wielu z was daleką jeszcze do odbycia ma dzisiaj drogę. Pragnę spełnić obowiązek wdzięczności, obowiązek gospodarza archidiecezji i wobec naszych najdroższych gości arcypasterzy, i wobec kapłanów, i wobec pielgrzymów, którzy tu przybyli, i wobec was wszystkich, aby wam podziękować za wasze wrażliwe serca, które was tutaj doprowadziły. A drogim ojcom ze Zgromadzenia Najświętszej Rodziny na tak wspaniały wkład w pracy, za tak świetną organizację tej uroczystości, na ich troskę, za ich trud składam braterskie podziękowanie. Niech Matka Najświętsza, która była sercem Najświętszej Rodziny i dla was, najmilsi ojcowie i bracia, będzie również matką pięknej miłości. Otrzymałem od Ojca Świętego depeszę, w której Ojciec Święty pozdrawia wszystkich tutaj obecnych i przesyła im na tę uroczystość swoje szczególne błogosławieństwo, które wam teraz imieniem Ojca Świętego udzielę. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.